To może taką jeszcze piosenkę, mam taką piosenkę swoją pożegnalną, którą można, którą właśnie zawsze kończę, zawsze kończę swoje jakieś występy, koncerty, śpiewogrania wszelkiego rodzaju, czy na Mazurach, czy gdzieś po jakichś tawernach. Pieśń, tak sobie wymyśliłem, żeby mieć swoją własną pieśń pożegnalną i będzie to właśnie, Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku. Pieśń pod tytułem Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku, śpiewana przeze mnie, autora tej pieśni, na koniec koncertów. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Zaprosimy wszystkich ludzi dookoła, aby razem śpiewać i grać. Ramię w ramię żeglarzy, gromada wesoła, znów do rana nie będzie spać. Wiatr przycupnie na drzewach w lesie, zasłuchany w starej pieśni słowa. Echo pieśń serdeczną po wodzie poniesie, znów zaszumi nam trochę w głowach. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Gdy będziemy wspominać przygody, co krew w żyłach mroziły nie raz, ranna bryza znów da nam tysiące powodów, by w tym stanie żeglarskim trwać. A gdy rankiem wiatr nas porwie na wodę, zapatrzeni daleko przed siebie, popłyniemy z ochotą po nową przygodę, znów będzie nam razem jak w niebie. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, Posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. A gdy przyjdzie nam osiąść na lądzie i z gitarą wspominać ten czas, to nie jeden z przyjaciół się do nas przysiądzie, łzę uroni też nie jeden z nas. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Gdy spotkamy się kiedyś na szlaku lub w tawernie, by razem pić, posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Posłuchamy historii o starym wraku, znów nam będzie się chciało żyć. Taka pieśń.